No i tak oto miałem zaplanowane mniej więcej miejsce, gdzie, gdzie sobie pojadę trochę powisieć. E, ale się okazało w mojej skrupulatnie zaplanowanej trasie, najkrótszej, że miejsce przejścia przez rzekę na śluzie jest zamknięte. A kiedyś było to otwarte, normalnie można było tamtędy przechodzić. Oj, niestety. Teraz jadę jakimś sobie polem. Szukam czegokolwiek, jakich, jakichkolwiek drzew. Gdzieś wjechałem, żeby już e, gdziekolwiek sobie przysiąść. No trasa nie była długa, bo tam na, na pół godziny. No ale czasu na wyjście mam jakieś trzy cztery godziny, więc... A i tak będę wracał już po ciemku. A, więc już nie chciałem tamte śluzy objeżdżać, bo musiałbym nadrobić kawał drogi. No więc jadę sobie gdzieś tutaj, w ogóle nie mam pojęcia, co tutaj będzie. E, No zobaczymy zaraz. Może coś akurat się znajdzie. Wygląda, że w miarę puste, jest zarośnięte. Znaczy niewiele tutaj ludzi tędy chodzi.
Tylko na razie to wygląda też tak, że dookoła są rowy, nawet nie mam jak zejść do tych drzew. No i takie jakieś znalazłem trochę jakby młodnik jakiś, znaczy młodnik, już taki trochę podrośnięty. Ale drzewka widać nie sadzone, bo wszystko jest w równej linii. Znalazłem, gdzieś się to wcisnąłem. Szału nie ma. No ale, ale zawsze coś. No, tylko najgorsze jest to, że teraz jeżdżę z jakimiś ścieżkami, którymi znaczy jeździłem, ścieżkami, których nawet nie ma na mapie. Yy, więc jak miałem wracać po zmroku, hmm, to nie wiem, czy nie będzie trzeba się szybciej zabrać. Tam dalej widać jakieś to, no nie wiem, pół kilometra nawet nie. Tam są wały. Kiedyś tam tędy jeździłem, ale nie wiem, czy tam ścieżka prowadzi teraz. Ścieżka niby jest, ale na mapie są też zaznaczone podmokłe tereny. A tu rzeczywiście są dookoła takie tereny, więc, więc bardzo prawdopodobne, rzeczywiście tam tak jest. I że może się niekoniecznie da się przejechać i będę musiał się z powrotem przedzierać tą trasą, którą przyjechałem. Tak trochę na pałę. No nic, idę sobie rozłożę ten hamaczek. Trochę powiszę. No, tylko oczywiście tak planowałem dostać się szybko na miejsce fajną ścieżką. Bez jakichś tam większych problemów. Mówię, nie biorę nic na komary, szybko rozłożę sobie hamaczek z moskitierą i będzie ok, nie? A tu teraz już jestem pogryziony. No właśnie, miałem wam powiedzieć, co tu się działo w międzyczasie, nie? Bo trochę mnie nie było. Na razie standardowo brak czasu, żeby gdzieś wyjść. Eee, no to drugi powód. Może miałem, znaczy miałem, no. Miałem nagrany materiał. Niezmontowany. No i co się stało? Ano stało się to, że straciłem kamerkę. No, ból straszny. Eee, niestety, kamerkę przesiałem. Dwa miesiące, prawie dwa miesiące minęło. Śledzę gdzieś te fora, wszystkie jakieś oliksy i tak dalej i... No i co, no i kamera nie wypłynęła, więc no niestety Muszę się liczyć z tym, że przepadła całkowicie, że już, że już jej nie odzyskam. Ale Michał, dzięki wielkie. Michale, bo pożyczył mi swoją nieużywaną kamerkę. Także na chwilę obecną czymś tam możemy coś, coś mogę ponagrywać. Także trzeba się cieszyć o, z tego, co mamy. No i dlatego też się zastanawiam, jak będzie mnie słychać. Tam coś tam sobie w domu sprawdzałem, no ale to wiecie. W domu, a gdzieś w terenie to co innego. Eee, a najwyżej będę głośniej gadał, albo nie wiem, później będę nagrywał dźwięk jakoś inaczej, jak nie będzie jakoś bardzo dobrze łapało. Także zobaczymy. A teraz będę dalej walczył już poza ekranem z tym hamakiem i skiterem, bo szkoda was męczyć tym widokiem. Po prostu tak dawno jak się rzadko wychodzi, a później człowiek bierze do ręki ten sprzęt i nie wie, co ma z nim zrobić. No, tak jest. No nic spektakularnego dzisiaj nie nakręcimy z pewnością. Taki od sobie króciutki, zwykły wypad. E, nawet nie zabrałem za bardzo jakichś uchwytów do roweru też, ani niczego, już nie chciałem się kombinować. <clears throat> Także sobie po prostu teraz powiszę, zrelaksuję się, a może i się nawet prześpię chwilę. Zobaczymy. Dzisiaj w ogóle, no, patrzcie, zawsze jeździłem z sakwami na rowerze, ale z racji tego, że zacząłem dziecko wozić na siodełku, to sakwy nie wchodzą. Nie mieszczą się na bagażniku. No i kupiłem sobie taką e, uprząż. Widać tu? Widać. E, no, typowy Chińczyk, ale kupiony tak przez, przez Decathlon. Bodajże e, Rock Rider, tak? Dobrze mówię? Riverside, przepraszam, Riverside. E, sama uprząż fajna, sztywna, <clears throat> ale nie mam dedykowanego worka do tego, ani nic takiego. E, by na pewno ułatwiło to pakowanie. A mam taki duży worek, teoretycznie jakiś dry sack, dry bag, zwał jak zwał, modna nazwa. E, ale jest ogromny, bo ma pięćdziesiąt litrów.
No i upakowanie tego sprzętu w takim luźnym worku, worku i wożenie w tym mm, jest lepsze niż sakwy, bo inaczej jednak czuć to na rowerze, jednak te sakwy gdzieś tam ten tył obciążają mocno. Przynajmniej ja tak to odczuwam. Na kierownicy tego nie czułem, ale z pewnością trzeba popracować mocno nad jakimś pakowaniem, bo jak wziąłem parę takich luźnych rzeczy, no to to wszystko mi po prostu dyndało, majtało się, było luźne. No, ale, ale później sobie jeszcze raz poprawiłem. Kurde. Poprawiłem sobie ten worek, ja już się tam jakoś w miarę trzymał. Nie najgorzej. Dobra, idę, wchodzę sobie do moskitierki, sobie poleżę, bo mnie zaraz zjedzą. No, leżę tak. Hmm. Wziąłem sobie taką, nawet w lecie. Biorę sobie jakieś podkładki. To jakaś gdzieś kupiona kiedyś taka z izolacją. Coś trochę jak na, na szybę się kładzie w samochodzie. A ja za jakąś dyszkę kiedyś kupiłem w, chyba w Kauflandzie czy czymś takim. No, na lato sobie biorę. Może nie jest jakoś to super małe po spakowaniu, mogło być mniejsze, ale, ale działa. No to chodzi. Wcześniej wspomniałem, za dwa dni też sobie uderzamy do lasu. I tak sobie pomyślałem, że jak będzie trochę czasu, to dogram jeszcze jeden odcinek o namiotach jednoosobowych. No mam jeden, kiedyś kupiłem. Zresztą widzieliście go kiedyś na jednym filmie. Eee, wtedy sobie kręciliśmy materiał do, do telewizji. No i po tym namiocie mam pewne spostrzeżenia i po prostu sobie pomyślałem, że warto będzie też wam je przekazać. Eee, żebyście może trochę bardziej sobie świadomie wybrali ten namiot jednoosobowy, jeżeli w ogóle ktoś będzie w takie coś chciał iść, nie? No. No myślę, że parę uwag naprawdę będzie przydatnych. A, a ten namiot jest, będzie dobrym przykładem tego, jakiego namiotu nie wybrać. Albo jeżeli wybrać, to zrobić to świadomie. No a tak poza tym, w sumie rzadko robię jakieś takie odcinki tematyczne czy coś, bo a, i tego jest dużo na necie, więc e, ciężko się przez to przebić, a też się nie czuję jakiś tam, wiecie, specjalistą w tym wszystkim. Więc bardziej jak coś mówię, to swoje spostrzeżenia, swoje zdanie. E, ale Jedna rzecz, którą, która niedawno się, znaczy no, nie wiem w sumie czy się wyjaśniła, ale nieraz na forach są takie, wiecie, no w cudzysłowie mówiąc, kłótnie o to, którą stroną położyć karimatę, która ma tą warstwę folii odbijającej, nie? Czy folią do góry, czy folią do dołu. No i niedawno też był taki jak wątek na którymś tam forum. No jeden chłopaczek gdzieś tam coś, coś wynalazł takiego sensownego, które mówiło o tym, żeby gra, z folią, tą warstwą folii dawać do ciała, a do tego ja na stronie Thermaresta, czyli takiego, nie da się ukryć, ale mocno wiodącego producenta i który z pewnością wie co mówi, również znalazłem informację o tym, żeby karimatę, przykładowo karimatę, to znaczy to na karimatach jest ta warstwa, żeby karimatę kłaść właśnie folią, tą srebrną folią stroną do góry, bo ona odbija ciepło, a tamta warstwa pianki ma to izolować. No, więc myślę, że odwieczny temat, którą stroną kłaść matę, karimatę, został w tym momencie rozwiązany. Bo można było się wcześniej zastanawiać, że na przykład folią damy do dołu, to dzięki temu nam nie wsiąka wilgoć, bo folia jej nie przepuszcza do karimaty. No i ogrzewamy większą część, tak? Bo ogrzewamy piankę wtedy, nie? Więc teoretycznie trzymamy tam ciepło. A folia zatrzymuje to zimno i to od, od gleby. Ale wychodzi jednak, że nie. Że jednak lepiej jest, jeżeli chcemy zyskać maksimum ciepła oczywiście, bo jeżeli będziemy chcieli po prostu sobie poleżeć na karimacie, no to wtedy tam bez różnicy, nie? Bo i tak w przypadku niektórych karimat Thermaresta to są na tyle grube, że bez problemu można leżeć na tej drugiej stronie.
No, zwinąłem się odrobinę szybciej niż planowałem z miejsca. Chciałem sobie jeszcze coś zjeść.
A, ale zaczęły się jakieś typy po krzakach kręcić. A i tak stwierdziłem, że się spakuję szybciej. Nie wiem, może gdzieś tu się jeszcze zatrzymam, sobie coś zjem zaraz. Ale ogólnie jednak udało mi się na ten wał dojechać, więc nie będę się przedzierał przez krzaczory. I sobie dojadę spokojnie do domu. No i kurczę, ja tam w krzakach siedziałem takich ciasnych, a tutaj są zarąbiste fajne drzewka. I fajna miejscówka by była tutaj. A, no trudno. Będę wiedział na następny raz.
Kurde, już głodny jestem, ale się zrobiło tak chłodno. Chyba jednak tutaj nie, nie będę siedział, bo zmarznę. Na szczęście i tak wziąłem sobie jakąś bluzę i coś na wiatr lekkiego i deszcz. Teoretycznie zapowiadali jakieś przelotne opady. Ale nie jest źle. Pół godziny gdzieś, mniej więcej, może czterdzieści minut stąd do domu. Trzeba będzie jakoś przeżyć bez jedzenia. Się zje w domu już na, na spokojnie. Teraz trochę do niższego etapu, bo kawałek asfaltem. Później wjedziemy znowu na wały. Z wałów do lasu. A, a z lasu prosto do miasta. I tam chyba zakończymy, bo, bo co tu kręcić w mieście fajnego? Już tak sobie jadę, spokojnie gadam, a w ogóle nie pomyślałem o tym, że przecież jest wiatr, jak się jedzie. Kamera nie jest blisko mnie i ciekawe, czy będzie cokolwiek słychać, co ja mówię. Już powinienem mówić głośniej. No ale w ogóle wcześniej jak jechałem, to w krzakach się przedzierałem.
W którymś momencie stwierdziłem, że no jazda na jednej zębatce na najcięższej przerzutce to, to trochę nie do końca dobry pomysł, nie? A myślę sobie, no zmienię tę przerzutkę na lżejszą, po co się męczyć. No i zaczynam cykać. I cykam, i cykam. I nic. Przerzutka nie reaguje. Myślę sobie, no to zsiądę z tego roweru, może przełożę ten łańcuch tam gdzieś wyżej, może coś... Linka się zablokowała, co tego, nie wiem. Poszukałem łańcuch, przekładałem. I cały czas pada. No i co? No i taki zrezygnowany już mówię, może się po prostu spierdzieliła. Więc tak jechałem dalej. No i tak sobie kawałek dalej przejechałem. No i nagle się patrzę na te przerzutki i tak znaczy na manetki. O i coś się okazało, nie, że przerzutka się zjebała, tylko ja jestem zjebany i po prostu nie tą manetkę używałem. Się patrzę w ten ekran i w ogóle nie widzę ani światła swojej latarki. Ciekawe, czy ostatecznie na filmie cokolwiek będzie widać. Ale może chociaż ten fajny zachód. Naprawdę fajnie, bardzo ładnie wygląda. No i wjechaliśmy jeszcze do lasku. Taki bardzo mały lasek w mieście, znaczy na obrzeżach właściwie. No ale z racji tego, że miasto i dużo ludzi tędy przechodzi, to jest mega syfiasto. A więc nawet tutaj nigdy nie myślałem, żeby się gdzieś rozbijać. Szkoda po prostu. No i co, no pożegnamy się w takim układzie. Mam nadzieję, że było mnie słychać. Postaram się to w miarę jakoś szybko zmontować, żeby coś, coś w końcu tam wpadło na ten kanał, żeby tam nic nie umierało. No i co, no za dwa dni wyjście z chłopakami, a później będziemy dalej celować wyjścia bobasem. Także mam nadzieję, że coś uda się pokręcić. Dzięki wielkie za to, że ciągle, ciągle jesteście. A właśnie, patrzcie, zapomniałem. Ja tak dawno filmu nie wrzucałem, a tam subskrypcje przekroczyły sto osób. Naprawdę dzięki, dzięki wielkie za to. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia.